I właśnie wchodzimy do osady. Chłopaki, ale my musimy tutaj, bo tu są te pytania o ten, tam jest pytanie o te więzienie. Proszę, prycza.
No to jak byś oceniła? Tak?
Hej więźniowie, chcecie wody? Nie, czarnej kawy i chleba?
Whisky, whisky.
<laughs> Nie ma whisky, nie zasłużyliście łobuzy na whisky. A tutaj właśnie jest strażnicza wieża, tutaj strażnicy przesiadywali i tutaj można się dowiedzieć podobno kilku ciekawych plotek. Posłuchajcie, tak naprawdę ci ochroniarze to była taka jakby gwardia utworzona, gwardia szkocka utworzona przez króla Francji w 1418 roku i podobno oni byli bardzo lojalnymi strażnikami. Podobno nawet spali pod łóżkiem od króla. A teraz zobaczcie, jest i szubienica. I jeszcze takie coś, nie wiem, co to jest, ale pewnie trzymali tam więźniów. Nie wiem, czy wcześniej wspominałam, ale to miejsce, ta osada posłużyła filmowcom do nagrywania filmów, między innymi Outlandera siódmej serii i jeszcze jakiegoś innego filmu też właśnie o jakimś tam królu i ta wyrzutnia właśnie, ona właśnie służyła, <laughs> była pokazana w filmie. Ona działała po prostu. Teraz idziemy zobaczyć tam dalej, bo my oczywiście jesteśmy na etapie Treasure Hunt, więc musimy odpowiedzieć kilka pytań. Mamy jakąś zagrodę. Zaraz zobaczymy, do czego to służyło. Żyjemy. To jest taki jakby punkt handlowy. Tutaj kiedyś niby rzemieślnicy różnego rodzaju przyjeżdżali i wymieniali się, czy sprzedawali swoje usługi.
To jest jakiś lezak?
Nie wiem, co to jest. <laughs> Trudno powiedzieć. A tutaj pewnie jakiś, to pewnie jakiś bar był, nie, Rafał? Stół. No na pewno jakiś bar był. Proszę. Zamknięte na razie na trzy spusty. No, oczywiście grill, więc pewnie była jakaś... O, jaka fajna wieżyczka.
I to się nazywa jakaś, to jest Czerwona Wieża. Tutaj to zostało wybudowane specjalnie na potrzeby siódmej serii Outlandera. Była to wieża wartownicza, gdzie stacjonowali chyba brytyjscy żołnierze i z reguły zawsze w środku był dzwon, więc jeżeli coś zauważyli, wtedy dzwonili na alarm. A tutaj rozgrywały się walki. To nawet teraz można sobie w sumie wypożyczyć to i używać tego do rozstrzygania różnych sporów <laughs> i różnych walk. No to chyba jakaś brama dodatkowa, Rafał, nie? Ewakuacyjna. A to z kolei są domki jakichś Chirokezów, jakiegoś plemienia w Ameryce, oryginalna, a czy replika. Dlatego ekipa z Outlandera postanowiła, zdecydowała się tutaj właśnie kręcić, ponieważ one miały takie same domki. Chciałabym zobaczyć do środka, ale tak naprawdę tam nic w sumie przez to okienko nie widać. Tutaj patrzcie, nawet ławeczka jest. I tak wygląda. Nie wiem, czy to jest jakieś posłanie. Ciemno jak nic, tylko pajęczyna. A teraz lecimy do góry i w sumie nie wiem, co tu jest, ale zaraz się dowiemy. Tutaj pewnie uczyli się łucznictwa. No i co się okazało, że 29 czerwca i 30, teraz właśnie tego roku 2024, odbyło się tutaj światowe mistrzostwa w rzucie toporem. No co zresztą widać po tych ściachanych no, drewnach. Podobno można spróbować sobie, ale niestety nie ma tutaj topora żadnego. Popatrzcie na te latarnie, jakie fajne kiedyś były. No i lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Właśnie chyba odbywały się ćwiczenia w łucznictwie. Fajnie zapisane, jak to się strzela, jak to się trzyma palce pod strzałą, żeby strzała leciała wysoko. Jak się trzyma, żeby było prosto. A zobaczcie, ile tu jest tych dziurek po tych strzałach. Mamy jakieś rekwizyty, ale powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia, do czego one mogą służyć. To pewnie jakaś taczka jest, albo nosze do noszenia, wiesz, bo to w sumie i tutaj, i z jednej, i z drugiej strony ma takie jakieś rękojmie. Może to do wyrzutni służyło, jakieś kamole, chyba że te kamienie są tylko po to, żeby nie spadło. Jeszcze widok na osadę.
Prawdziwa taczka. Ciekawa jestem, czy w tamtych czasach już były koła. Ciekawa jestem, powiem szczerze. A to jest longhouse albo coś takiego jak jakby Great Hall. I tutaj naprawdę odbywały się jakby najważniejsze przyjęcia, jakieś, nie wiem, wesela, uroczystości, jakieś obrady, narady. I tutaj, kochani, ten budowniczy, główny budowniczy tego właśnie Duncarron, dobrze mówię? Tej osady, miał swój ślub ze swoją przepiękną żoną. Tak kiedyś wyglądały stoiska handlowe, gdzie rzemieślnicy albo się wymieniali, albo sprzedawali swoje towary. Podobno był szpital polowy dla żołnierzy, rycerzy. Tutaj albo, no, tutaj leczyli żołnierzy, więc albo umierali, albo przeżywali dalej. Czekajcie, idziemy do kolejnego
Co?
domku. I kolejny dom. Nazwali go Loudon House na cześć filmu, na cześć filmu Król wyjęty spod prawa, czy coś takiego. I tak naprawdę taki domek, nie, robimy, Miśku. Taki domek mógł posłużyć 7 albo 8 rodzinom na to, żeby w nim mieszkać. W zależności od tego, czy się chciało to podzielić na mniejsze czy większe części. Powiem Wam, że ja nie wyobrażam sobie, tutaj chyba musiało być tylko i wyłącznie łóżka, bo tak naprawdę to może z 20 metrów kwadratowych ma, no mniej więcej. O, no i cóż to jest za pocisk? O, Matyldo. Ale to, No popatrz, to jest...
Co to?
A nie, to był tak jakby chyba do wyważania bram, nie, Rafał? Coś takiego pewnie. Żyjemy wszystko. To urządzenie nazywa się Taran i to jest prezent od Russella Crowe. Crowe'a? Tak się to odmienia? Russell Crowe, który grał w filmie Robin Hood dla, no po prostu dla tej wioski. I tym, oczywiście, żeby to mogło zadziałać, to potrzeba było dobrej wprawy i koordynacji wszystkich ludzi, którzy to obsługiwali, żeby to jak z największą siłą mogło uderzyć i staranować daną przeszkodę. No i oczywiście nie jest to w najlepszym trochę stanie, ale tylko dlatego, że to drewno nie zostało jakby zaimpregnowane, no bo to tylko w sumie miało posłużyć na cele filmu. No ale oczywiście ten aktor przekazał to tutaj tej osadzie.
Dobra, a my teraz lecimy do góry zobaczyć, co tam się dzieje.
Lecimy jeszcze.
Nie znaleźliśmy jeszcze ten.
Czego?
Wedge.
No właśnie, mi się wydaje, że to na początku gdzieś powinno być, chyba że to się wyjaśni tutaj, bo... O Jezu, to jakiś krzyż.
Jo.
Kolejna wieża. Oto okazuje się, to jest budynek, który ma zamknięte drzwi, ale tylko i wyłącznie dlatego, że to jest chata wodza. I tak naprawdę tylko zamożni, jacyś inni przywódcy, wojownicy mogli tutaj wejść do środka. Dlatego drzwi są zamknięte. Lecimy dalej, zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. No głodny? Myślę, że za chwileczkę zrobimy sobie przerwę z herbatką.
Też chcę herbatę.
To jest tak naprawdę wieża widokowa. Oczywiście my tam nie możemy na nią wchodzić, ale dowiedzieliśmy się, że Duncarron, Dun oznacza Stonehold, czyli jakby tą, chyba tą nazwę tej wioski, a Carron to jest rzeka. Więc tak naprawdę Duncarron osada jest oznacza Stonehold on the River Carron. No, także wyjaśniło się, o co chodziło, skąd pochodzi nazwa chyba tej osady. Ale my, no patrz. Ty, czy ty jesteś jakimś wodzem? Wiesz, że tam nie wolno wchodzić?
Komu nie wolno, to nie wolno, nie?
Co, uważasz się za kogoś lepszego? Wodza?
Za uwoda.
Uwodzę ci, zaraz uwodzę. Ty. <laughs> Miejsce kowala, który tworzy między innymi miecze. Są jego narzędzia.
Ten kowal.
Piec. Kowadło. Czy jakiś piec, ale nie wiem, czy to służyło też temu kowalowi, ale pewnie tak, do rozgrzewania. Albo może nie wiem do czego. Pewnie do kowala to był ten piec. Czy od tych tu?
Nie, to chyba do chleba było, nie?
Nie wiem właśnie. Nie, Outlandera pewnie kojarzą to wejście, ten akurat urywek, bo to zostało stworzone właśnie na potrzeby filmu. Idziemy do góry zobaczyć, bo tam bardzo fajny widok się rozprzestrzenia.
Chyba jest 31. 31? No 31. A, czy 31? 31?
Chyba tak.
A, no to mogę.
O, a tam jest jakieś jezioro jest, Rafał, patrz, jakie wielkie. W dodatku.
No, to ten rezerwuar.